He? Ale jestem podjarany. Mm, mm,
Co jest? Tępy ch...
Jeden cios i nieprzytomny. E, no zajebiste to chudo. Co to było? Jestem zawodowym statystą. Będę grał trupa. To moja specjalność.
Tępy ch...
To było ekstra klasa, tak właśnie musiało być.
Powiedz to, dziwko. Tępy ch... Tępy. Wiadomo kto.
Widzicie, upierdoleni bez słowa.
Ta zniewaga krwi wymaga.
Twoja kolej, tępy ch...
Znam tylko jedną sztuczkę, ale muszę sięgnąć do kieszeni.
Hmm, z rekwizytem. Śmiało. Stare.
Ty... Ty nie jesteś kosmitą. Ty jesteś... Człowiekiem? Nie. K***ą.
To mnie rozjuszył! Jak mu zara jebnę z laserka, to się zesra! Pa, jak s***alają w naszą stronę! Ale mam zajebisty pomysł! Katapultacja!
Czyli to koniec. Donna mama. Es chujoczita. No co jest? Tepy ch... Kurwa! P***lony! Ech, kosmici, kurwa!
Co mu się stało?
Do diabła! Zapomniałem o soli!
Nie wszystko poszło zgodnie z planem. Oto efekt. A! Niemożliwe! A!
A! Daj im popalić, Żegota!
No co?
Jak mnie nazwałeś?
No jak? Żegota. Tak jak masz na imię.
To, że moi starzy byli po... nie znaczy, że ty też masz być ch**em.
To jak mam na ciebie mówić?
Po ksywce.
No weź, Rumun jest jeszcze bardziej obciachowy niż Żegota. Poza tym tylko ciecie wymyślają ksywki sami dla siebie.
O Żegocie mów sobie co chcesz. Ale od Rumuna się od... bo podziurawie śruciną.
Dobra, Rumun. Luzy rajtuzy.
Przepraszam, ale musiałem tu jedną rzecz wyjaśnić z Szymonem. Już jestem z powrotem!
Myślałeś, że poszedłem na dno razem z Titanikiem. Łap.
Hektor?
Z czym to jest? Mirabelka. Chyba specjalnie takie niedobre na deser dają, żeby nikt tego nie zjadł i nie skorzystał z promocji.
Jezu! Niech to się skończy wreszcie!